Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak nie ustawiać lasera. Nagrywałem odcinek, żeby Wam pokazać, <laughs> jak go ustawić, ale zepsułem ten, może nie sam laser, ale jego mocowanie, otulinę taką plastikową. Zaraz Wam pokażę, co zepsułem, żebyście Wy moich błędów się ustrzegli. Zapraszam na odcinek. Tu, jak się przyjrzycie, w centrum kadru jest dziurka na tym plastiku, na tej, no, na tym wysuniętym laserze. To jest ta prawa śruba, którą docisnąłem za mocno. A tutaj macie drugą stronę i to są dziury w tej, w tym plastiku zrobione tymi dwiema śrubami, które ustawiały prawo-lewo. Dookoła lasera, który nam tutaj świeci, mamy śrubki. Z prawej strony tutaj, o, tu widzicie jedną śrubkę, o, a z drugiej strony po środku kadru macie dwie śrubki. Tutaj. Widzicie, są dwie. Już Wam rozrysowuję, co wszystkie trzy śruby robią. Tu mamy nasz laser, który świeci. Po jednej stronie mamy jedną śrubkę, a tu mamy dwie śrubki. I teraz tak, prawa śrubka, ta śrubka powoduje przesunie, przechylanie, przechylanie lasera tak i tak. Natomiast te dwie pozostałe śrubki, prawa i lewa, przechylają nasz laser w ten sposób. W lewo i w prawo, trzymając natomiast jego pion. Zacząłem od tego, że poluzowałem wszystkie trzy śruby, w związku z czym mogę teraz tym laserem ręką ruszać. Jak zobaczycie kreskę na białej kartce, o, widzicie, mogę w każdą stronę machać. Początek jest prosty. Na luźnym laserze ustawiam sobie go tak ręką, jeszcze go nie dokręcając, żeby celował mi w środek tego pokrętła. To jest bardzo wygodne, ponieważ, o, jak tutaj spojrzycie od góry, to tutaj w środku idzie ten laser. I jeżeli on będzie celował w środek mm, tego pokrętła, którym kręcicie, żeby blokować i odblokowywać piłę, to znaczy, że jest ustawiony na środku. Reasumując, moja zasada i to, co Wam pokazałem, która śrubka robi co, to było zgodne z prawdą, natomiast róbcie to bardzo, bardzo delikatnie, bo możecie sobie tak jak ja rozwalić ten moduł lasera. Dziękuję, że ze mną byliście w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!